Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii The Rust, jest ze mną Kredip, witam mordo.
No, cześć, witaj.
Jesteśmy już po wybudowaniu bazy, aczkolwiek ja tutaj wybrałem się na troszeczkę wykopki, troszeczkę drewna pokopałem i tak dalej.
No dokładnie, już baza zrobiona, właśnie niedźwiedzia położyłem, będzie żarcie.
3000 drewna, troszeczkę siarki, toporek mi się rozjebał i widzieliśmy, że tutaj był niedźwiedź, ale kolega już go
Porobił.
porobił dokładnie. <laughs> Ja ty carko ty.
I mamy płótno, mamy płótno. Dobra, i teraz trzeba zrobić schowek mały na te klucze na razie.
Dobra, ale zrób mi siekierkę, byś mógł, mordo.
Już ci zaraz zrobię.
Bo ja nie mam kamienia.
Dobra, to niech na razie będzie tutaj ten podeścik, nie?
Jo.
W razie czego, bo niedźwiedzie na to wejść nie mogą.
Dobra, ja tylko sobie odpalę timera. Takiego...
Ale zrobiłem błąd, bazę nie zamknąłem, jak wychodziłem. Ale na szczęście nic się nie stało. Dobra, mamy... O kurde, ile żarcia. 19 sztuk.
Czekaj, gdzie tutaj mam timer w telefonie? Kurwa, debelek.
Dobra, fragmenty metalu.
No jest zegar, spoko loko.
No, jeszcze trochę fragmentów i sobie ten, Kejloka damy. Na kod drzwi. Już będzie lepiej.
Dobra, to... Odcineczki takie po 20, po 25 minut będą, nie? No spokojnie.
No.
Ten odcinek będzie zatytułowany będzie w poszukiwaniu...
A, nie ma się co śpieszyć.
Jeszcze jeden niedźwiedź, dawaj szybko!
Dobra, już idę.
Mordo!
Już idę.
<laughs> Na twoje prawo!
Gdzie on jest?
To jest dzik, kurwa!
Okej, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj na dzika!
A, dzik, tego porobię z łuku. Gdzie on jest?
No jest kurwy syn.
Tu jest. Buła. O kurwa.
Cwelu ty kurwa jebany.
Dostał. Dorwę go. Gdzieś tu strzała poleciała. Strzały zbieraj jak coś, jakby się nie trafił, nie?
Dawaj, gonię wieprza.
Ty, to mamy zejście do kopalni, stary, ale kamienia będzie fajnie.
Zaraz, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, goń go, goń go. Ale go porobię zaraz. Jest.
Aaaa, kurwa kaktus.
Dobra, czekaj, spróbuję go trafić.
Kurwa, nie trafiłem z dzidy. <laughs>
No ale zobacz, skąd ja strzelam, nie?
Dawaj chuja.
Gonię, gonię, od razu strzały wezmę. Padły. Jest. Dobra, teraz go trafię.
Skurwysynu, ty jełopie jebany.
No patrz. Nie mogę go trafić. Dostał?
Skurwysynu ty.
Leżysz. W nogę dostał chyba. No trochę straciłem tych strzałów.
<laughs>
<laughs> Gdzie te strzały jeszcze są?
Ty dzida mi zajebałeś, kurwa. <laughs> No dawaj, dawaj tą dzidę, kurwa.
Gdzie to ci wziąłem? A, masz. Dobra, go skuruję.
<laughs> Skurwysyn, Iwan. Ty, ale patrz, jak kurwa daleko jest od bazy naszej, kurwa.
No.
Frajer jebany.
Jaki sprinter, nie?
<laughs> Al Capone. <laughs>
No, o, patrz. Takie beczki jak widzisz, nie, to możesz z dzidy nawet uderzać.
Jakie beczki? Aha, tak, dobra.
Bo...
Spoczko, ziomuś.
O. I z tych czerwonych, nie, wypada... O, co tu jest?
Zajebałeś, kurwa.
O, złom. Dobra. Dobra, git. Tego nie, to nie, to nie, to nie. To już nie, to już nie. Tu wszystko jest zebrane. Dobra.
Dobra. Mamy fajną bazę wbudowaną, taką na razie taką lekszą, ale są na spokojnie, z czasem to się poprawi i wybuduje lepszą, prawda?
Robię ci ten. Będziesz mumia, robię ci coś na głowę.
Ja bym chciał...
A czy ty czapkę masz?
Ja mam czapeczkę, ale bym chciał toporek, bo nie mam czym zbierać surowce, prawda?
Dobra, to idę do bazy.
Dawaj do bazy. Dobra, ty idź, a ja nie pokażę, gdzie jest baza.
Powiem ci, fajnie się wybudowaliśmy tutaj.
O kurwa, ale tu jest kamień, patrz, siara!
Tylko bij z kilofu, nie? <laughs>
<laughs> Na spokojnie, na spokojnie. Jeśli odcinek się podoba,
W sumie mi też się toporek ten niszczy.
zapraszam do subskrypcji oraz zostawienia łapeczki w górę.
Łapeczka w górę. W górę, w górę.
Będzie niezła rura.
Łapeczka w górę.
Na razie póki co nikt nam tutaj nie zagraża.
Na razie nie, ale coraz więcej graczy widzę na serwerze.
A to cicho bądź, na razie nie myśl o nich.
O, patrz. I tutaj nawet...
Ty, czekaj, cicho.
O, poczekaj.
To ty biegłeś?
Tak, ja biegam cały czas.
Uch, no to mi kurwa nie strasz.
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle. Jest paliwo, jest paliwo. Zaraz coś ci fajnego pokażę. Patrz, widzisz? Spójrz na mnie. Patrz, Jarek, pa.
No to nie, patrz, to są kamienie, dawaj.
Wiem.
Ale nie tak blisko, ziomuś.
No, jeszcze trochę i się zrobi zaraz kilof ten, ulepszony. Musimy piec mieć.
O tej grze to mi właśnie powiedział Klip.
Jeszcze raz?
Nic, ładna pogoda.
Poczekaj, bo ja cię nie słyszę, jak kamień bije.
<laughs> Crafting, panie kolego.
No, teraz powiedz.
Dobra, toporek sobie wykraftuję, panie kolego. Dobra, już mi nie musisz, toporek już będę miał.
No, ja też już sobie robię.
Dobra.
O, patrz, jaką chustę sobie założę na łeb.
Niezła, mumia jesteś.
No, mumia właśnie, wiem o tym.
Dobra, dobra. Na surowce lecimy, nie?
Ej, to czekaj, ja wrócę do bazy się odłożyć.
Wróć do bazy, panie kolego, i tego.
To daj mi te komponenty, jakie tam masz, to zaniosę.
Aha, właśnie, chodź tu, dobrze, dobrze, dobrze. Gdzie ty jesteś nawet ty?
Chodź tu.
To tak. Ja ci dam tak.
Wszystko dawaj, co masz? To.
1000 drewna, 2000 drewna, panie kolego. 2500 drewna.
No, gitara.
Co to jest to? Złomu też trzeba dać.
Dawaj, dawaj.
Ruda metalu.
Dawaj.
Nie, metal? Tak, nie, metal.
Fragmenty metalu czy ruda?
Ruda metalu.
No dawaj, dawaj.
Do przetopienia. Mam trochę kamienia, nie wiem, tam 200, to nie, to jest 100, no chuj.
Dawaj, dawaj. Ale dawaj.
Dobra, i tu też mam 800 drewna i jeszcze mam rudę siarki, to też się przyda, nie?
Dobra. Aha.
No i tyle, no i gitara, ja lecę dalej, nie?
O, masz tej rudy. A, to tak w sumie. Dobra, czekaj.
No kurwa stary, ja jestem chomik bombarownik. <laughs>
Gdzie ta baza była? Tutaj. Widzisz, ciężko tą bazę znaleźć, bo ona jest tak właśnie schowana.
Cicho bądź.
Ale i tak przecież nie znajdą tego.
Dobra, dobra. A jakbyś mógł, to... Pani, czekaj, a ten kilof, ten toporek zużyty, mogę go jakoś naprawić?
Tego się nie opłaca. Jakbyś miał te czekany później.
Dobra, ja właśnie. Dobra, łuk jakbyś mógł mi przynieść, nie? Ja tutaj będę gdzieś w okolicach plaży i trochę ten, i idę...
Dobra. Dobra.
Aha, i pani kolego mięska napiecz, nie?
O, to będę musiał przepalić szybko.
Tak, przepal, przepal, a ja tutaj sobie pochodzę. Nie
Dobra, ja już wchodzę do bazy.
poszukam kaktusów większych.
No i taka baza nam styknie, jeszcze będziemy mogli dobudować sobie tutaj.
Przydałoby się jeszcze kogoś, wiesz, do tego, nie? O lol, tej ruda metalu.
A właśnie, ten schowek, nie wiem, czy mogę zrobić.
A to gdzieś tam zrobimy, nie?
Nie mogę, bo płótna nie mam. Cholera.
Ja mam 7.
A nie, mam płótno, co ja gadam. A, jest, mogę zrobić schowek, elegancko. To na wszelki wypadek schowam sobie klucz.
Ty, jest ruda metalu, ale nie mogę go wykopać. Ja ci je wykopać, czemu? Co jest?
Teraz to ja ci nie powiem, bo mnie tam nie ma. Może akurat nie to.
A, dobra, bo trzeba było ją podnieść, a ja kopałem nią. Ja ci biłem z kilo.
A, no. No, bo tam się, no, bo tam się podnosi też, nie?
<laughs> Dobra, jest paczka.
Dobra. Mamy strój radiacyjny w razie czego.
Dobra, widzę, kolejny złom widzę.
Kolejne żarcie. Dobra, załączę to przepalanie. HQ. Czara. A, właśnie.
Ty, mam koszulkę z długim rękawem i mam troszkę złomu.
Zrobię więcej strzał. Dobra, tyle styknie. Tutaj dam paliwo.
Dobra, żarcie też wezmę na drogę. A właśnie, miałem ci wziąć te. Łuk.
Łuk i jedzenia.
Łuk, strzały, jedzenie, dobra.
Szukam tutaj czegoś, kurwa, kaktusików nie ma.
A, czekaj, złomy tu były.
No, bo jestem głodny. Trzeba szukać czegoś, kurwa, jakiś...
Drewno się przyda. Dobra. Ile staków ci żarcia wziąć? Tak z 3 ci wezmę, albo 4 nawet. A ile masz tego głodu?
39.
No to ci wezmę z 4. Ja się najem. Dobra, ja się na full najadę na 500.
Ten, kurwa, ty, nie bądź taki łapczywy, ty, ziomuś.
Ale ja tu mam żarłoczko dla ciebie, spokojnie. Mamy 19 w sumie niedźwiedziego mięsa.
No to dobrze, ja szukam właśnie.
Jeszcze z dzika mamy. Dobra, strzałów mamy trochę, więc...
Dobra, teraz tak, gdzie jest ten pani kolego? Kurwa, co ja tutaj klikłem, ja pierdolę. Dobra, ja jestem... <clears throat> Jak klikniesz, pani kolego, mapeczkę, to u góry jest ten taki, kurwa, taka marchewka, taka papryczka wisząca z wody. To tam jestem.
Aha, dobra. Taki kurwa, że tak powiem... Hak.
No, z wody.
Dobra. A, zaraz tam podejdę.
No, coś tutaj mam. Co to jest w ogóle? To jest chyba kamień.
Dobra, strzały się zrobiły, zrobiły się. To tak, będziemy mieli po 32. No. Takiego.
Dobra, budujemy dalej.
To budujemy.
Cicho. A nie, to ja, dobra.
A właśnie, wezmę na drogę plan budowy i trochę drewna.
Kurwa. Przestraszyłem się, myślałem, że ktoś tutaj jest, wiesz?
A wezmę z 200 drewna na drogę. <clears throat> W razie czego jakiś niedźwiedź by był, nie?
Nie, właśnie nie mam drewna, ale właśnie już kopię.
Ale dobra, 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 spokojnie. Nie pali się. Dobra.
Wiesz, ja kopię i obserwuję teren, nie?
Dobra, 10 żarcia mamy. To wezmę ci z 4. A resztę schowam do skrzyni.
Tak, tak.
Dobra. To będzie dla ciebie. Dobra, muszę zakopać kluczyk.
Dobra, mam 500 drewna.
A zakopię kluczyk. O, proszę, tutaj nikt się nie skapnie, że to by był. No i elegancko. Dobra. To co, to biegnę do ciebie, nie?
Jo. 14, 13 głodu, kurwa, dobra. Drewna mam 800, dobra.
Dobra.
Trzeba metal, kurwa, ten i siekiery metalowe.
Jak będzie piec? Musimy najpierw zdobyć paliwo, wiesz? Żeby zrobić piecyk i wtedy będziemy przepalać sobie. Najlepiej jakby był kamień. Dużo kamienia trzeba zdobyć.
Dużo kamienia.
O. Zaraz pójdziemy razem. O, mamy kamyczek.
To jest drewno, to nie?
Mamy dużo komponentów tutaj. Tych beczek się respi w cholerę.
No mam beczki, ty.
No, gitara.
Linę mam, ty.
To masz?
Linę.
Wiesz, liny się przydadzą. Ale kamienia to jest, ja pierdziu. To niesamowicie. O, jeleń.
Dobra, znalazłem złom trochę.
Dobra.
Kopiemy kaktusika.
No i jeleń porobiony. A ani razu nie spudłowałem. A w sumie był tak oddalony na 60 metrów.
Kurwa, stary, ja tu siarkę znajduję, kamienie na plaży. Wszystko dosłownie.
Elegancko.
Elegancja, Francja, piżancja. Jakby...
Wszystko się przyda.
Tak jest. Jak wam się odcineczek podoba, zostawcie łapeczkę w górę. Może zrobimy streama z Rusta? Nie wiadomo.
No, powiem ci.
Kto go dzisiaj chlasta, nie?
To by było dobre.
Dobra, widzę kamień.
O, znaki drogowe. O, paliwko.
Ale tego kamienia się tutaj respi.
Dobra, mam miejscówę.
No ja też. Powiem ci, wokół naszej bazy jest cholera tego. Nic nam tutaj nie zabraknie. Jeszcze mamy zejście do kopalni.
To kurwa, prawilnie. Jakąś skrzynkę znalazłem, ty.
Kolejne zwierzę.
Tym, jakaś skrzynka na plaży i loket, zablokowana, kumasz to?
Okej, dobra.
Dawaj do mnie.
Jaka skrzynka? Jaki kolor ma?
Brązowy.
Możesz siekierą rozbić to. O Jezu, ja siekierą biję kamień. Jeleń mnie zdezorientował. Nie no, muszę, dobra, wrócić do bazy i schować to.
Ty, w tej skrzyni to chuj było, powiem ci szczerze.
Może pusta była. O, kamyczek. Idealnie. Idealnie.
Jakieś żaby słyszałem, kurwa. Boję się, żeby kurwa tutaj nikogo... Ale tu jest kamienia, ziomuś.
Kolejny jeleń.
To lej, lej, dobrze, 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 dobrze. Dobra, dobra, gdzie ty jesteś?
Leży.
Bym potrzebował trochę tego.
Przy bazie jestem.
O kurwa, stary. Wiesz, gdzie ja jestem?
Ja już tam idę do ciebie.
Jeszcze mówię, stary, ja jestem od tego cypla, nie? Nie, widzisz to takie, no, taki haczyk ten, kurwa, takie L po lewej stronie?
No. No widzę go, no. Widzę.
No to ja jestem od tego miejsca, tam na godzinie 12 przy plaży.
Aha, dobra. To daleko już tam zaleciał, widzę.
Mhm.
No, muszę się do bazy dostać.
Mam w chuj surowców, nie chcę tego stracić, wiesz?
Dobra.
To się przejdę i zawracam, bo to nie ma sensu, kurwa.
Ja chowam materiał i idę tam po ciebie.
Jo.
Nie mogę ci pozwolić zginąć.
Nie no, staram się, kurwa.
Dobra, paliwko. Na razie wrzucam do byle jakiej skrzynki, później się posegreguję to.
Dobra.
Kurwa, się przestraszyłem, to palma jest.
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra, już tam idę do ciebie.
Dobra. Kaktusika widzę.
No i gitara. Dobra, już tam bieg.
Piątkę wcisnę. Siarka.
Już.
Jestem przy tym L, przy tym haczyku jestem.
Ale u góry. Nad L. Przy brzegu, przy wodzie.
Jak się kończy ten haczyk? O, siarka.
Aha, czyli od dołu.
Nie, jak jest ten taki...
Już tam biegnę.
O kurwa, ty.
Początek litery L. Jakbyś L rysował sobie, pisał, nie?
Jak jest L, to na końcu haczyka. Czekaj, mi się rozjebał ten...
Aha, tutaj. No dobra, już tam biegnę. Już jestem obok ciebie praktycznie.
Dobra, rozjebał mi się toporek, ale żeby toporek zrobić, to potrzebuję, kurwa, kamienia 123.
Ja ci zrobię. Zaraz.
A co, kamienia, kurwa, nie mam? No, o chuj to chodzi. Ty kamienia nie mam, to ja sobie kopałem.
O, czekaj.
Siarka.
Dobra, tutaj mamy metal, więc metal sobie odpuszczę na razie.
To już mogę wyjebać. Mam wysokiej jakości rudę metalu.
No, o, nice, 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 przyda się.
Rudę metalu, rudę siarki, linki, kurwa. Ty tu biegasz?
Tak.
Dobra, to bym poprosił tego, toporek, bym się rozpierdolił, a nie mam kamienia.
A chcesz ten, kilo?
Tak, kilo.
Masz łuk. Łuk dla ciebie. Trzymaj strzały. I żarcie. I kilo.
<clears throat> Dobra, teraz tak. W sumie to dzidę mogę sobie, kurwa... Tu na drugim miejscu damy łuk. A strzał nie muszę przekładać, nie?
Nie, nie, nie.
Gdzie jest ten kilof?
Dobra. To gdzie biegniemy?
Czekaj. Aha, celuję tak i...
Normalnie prawym klikasz sobie.
Dobra, dobra. Gdzie idziemy? Nie wiem.
No właśnie nie wiem, gdzie możemy pójść.
Tu, chodź tutaj w dół. Poszukamy czegoś. A, poczekaj. Moment, sekundka.
O, dynia. Weź sobie dynię od razu.
Już, sekundka.
Zjedz.
Niedźwiedzie jedzenie, zajebiste jest.
No.
Dobra, dzięki za dynię.
Powiem ci najwięcej na full. Ja jestem na full zrobiony.
Ja nie.
100, 250 i 500 praktycznie, no.
To co, mam wszystko zjeść? No.
Słuchaj, to zróbmy tak. Musimy się na czymś skupić, co będziemy robić. Czy idziemy na skały, czy idziemy na drewno? Ja bym na skały poszedł.
Na skałę.
No to drzew nie bijemy. W sumie ja sobie kilka razy puknę. O kurde, kichnę zaraz.
Na skałę, aczkolwiek wiesz.
Dobra, to trochę drewna, żebym miał w razie czego, dobra. O, tutaj widzę kukurydza rośnie. Dynia. Jak chcesz żarcie, to mów, to mam.
Ile mam drewna? No tam trochę drewna tego jest.
Nasionka, dobra.
Mam 1000 coś.
Nasionka się tam posieje później. Tam jest dużo kamienia, widzę. Idziemy tam.
Gdzie jest kamień?
Tam o, chodź, przepłyniemy sobie na drugą stronę. Nawet tędy można. Przepłyniemy sobie tam. No i tu patrz, ile kamyków jest. O kurwa. To nie jest źle. Kamień za kamieniem.
To ja tu nic nie widzę.
Tu jest jeden. To nie, to nie.
O kurwa.
Musisz takie kamienie po kolorach sobie rozpoznawać.
Mhm.
Dobra. Tu mamy po lewej stronie, tutaj masz kamień.
Siarka?
Kamień ma takie plamki, nie? O, widzisz, znalazłeś. Ale jest tego tutaj.
Od zajobania.
Co, źle?
Od zajobania. Zajebiście właśnie.
Dobra, weź tam dokończ, bo nie chcę ci kilofem pierdolnąć. Dobra, lecę do góry. Zobaczyć.
Dobra, jeszcze tego dobiję.
Siarka kolejna. Jaka duża. Jak wam się odcinek podobał? 23 minuty i widzę kamień kolejny.
<laughs>
<laughs>
Jak wam się podobał odcinek? A tu bije kamień kolejny. <laughs> To niezły kamyczek.
A ja.
Dobra, muszę na górę podejść. O, tu kamień.
O, kolejny kamień.
Tam ostatnie uderzenie zawsze masz bonus, nie?
W postaci rozjebanego kilofa. <laughs>
No, coś można powiedzieć. No, czasami, no.
Dobra.
Ale tego tu jest, ja pierdolę. O, ty, piec gościu tutaj ma na dole, ten duży.
Co możemy zrobić z tym piecem?
Możemy przepalać sobie.
Ta?
O?
No to dobra.
Ja od razu zaraz wrzucam tam, ty. Jak tu nikogo nie ma. Jak coś, to wejdź na szczyt, nie? I spróbuj mnie znaleźć.
Ja.
Albo czekaj, ja podejdę po ciebie.
Lol, ty, nie, dobra, rób to. Ale tu jest kamieni, stary, to jest od groma wszystkiego, zobacz.
A tu jesteś. No. Dobra, czyli później schodź tuż na dół, nie?
O chuj cię luju.
Ja już przepalam tutaj, stary.
No ja też przepalam kilo, poczekaj.
Tylko drewna nie ma. Masz drewna z... A dobra, narąbię se.
Mam drewno, ty, no kurwa, jak ja kamienia nie mam? No co ty, przecież ja kurwa kamienia, co ja kurwa klepałem?
Nie, nie, chodziło mi o drewna. Ale dobra, już sobie tutaj porąbię to.
Ty, ja metal kurwa biłem.
Nieważne, teraz patrz. Teraz dawaj metal.
Gdzie ty jesteś?
Jak masz tutaj na dole, zejdź na dół do mnie.
Ty, to wszystko to trzeba pokosić, kurwa, toporka potrzebuję.
Ja tu ten, wsadzam te. Potrzebuję jeszcze tego. O, daj mi drewno jak masz.
Dobra, ja wsadzę, gdzie? A, tutaj, do tego pieca.
Pa, tu gościu szafę ma nawet. Śpiwór. Trzeba ten śpiwór rozwalić. On coś tu ma? Ty, ma coś tu.
Otwórz.
O, stary. Biorę buty. Pażarcie ma. Butelki weźmiemy na wszelki wypadek.
Gdzie?
Wezmę jedną. Tutaj w środku. O, masz. Patrz, siekierę ma gościu.
Fragmenty kości, no kurwa.
Weź sobie siekierę gościu ma tutaj. Pełną całą.
Gdzie? Nie ma tu żadnej siekiery.
Jest, w skrzyni tej czarnej, tu po lewej.
Nie ma, zajebała się.
Nie, jest. W lewej. O, jest tutaj, w tej lewej.
No jest.
No, weź sobie ją. Ten śpiwór trzeba zniszczyć.
Jak?
Czekaj.
Dobra, to niszczy ją.
No lepiej razem, jakbyś miał mi tak trochę schodzi tego.
Kurwa, nie chcę cię jebnąć, wiesz. Dobra. <laughs> Dobra, czekaj.
Dobra. Mamy piecyk. Ty, a da się go podnieść w ogóle?
Ty, ale to jest ten piecyk, bo tam jest jeszcze drugi, nie?
No ten duży, w tym dużym trzeba będzie przepalić.
Dawaj, lecimy do tego.
Dawaj drewno mi. Z 1000 drewna. A w sumie to 400.
Dobra.
385 drewna daj mi.
Dobra, to ja będę ten rozpalał, kurwa.
Trzeba rozłożyć to.
Jak rozłożyć?
Najlepiej... Zaraz ci pokażę jak.
Rozpalić?
Nie, nie, nie. Zaraz ci powiem jak. Daj mi 1000 drewna.
Dobra, chuj, dobra, dam ci drewna, trzymaj.
I ten. I metal. Dawaj mi metal, wszystko co masz. Najlepiej metal teraz. Interesuje mnie. Ruda metalu.
Łap. Siarkę chcesz?
A dawaj wszystko co masz.
Wysokiej jakości ruda metalu, dawaj, to będzie na broń.
To też się przyda. Dawaj. Wszystko co masz najlepiej.
Ruda metalu trzymaj.
Zajebiście.
Złom też?
Nie, to nie.
I ruda metalu jeszcze jedna. Stary, to ja się tak obłowiłem, że ja pierdolę.
Dobra. I patrz. I weź teraz kliknij na piec i patrz, jak ja to rozdzielam.
No.
Wrzucam 1000 drewna, nie? I patrz. I teraz daję po 500.
No.
Ciach. Ciach. Tutaj w sumie to też możemy wrzucić. 500, 500.
Dobra, poczekaj. No i tym oto akcentem kończymy kolejny odcinek serii The Rust. W następnym odcinku dokończymy rozpalanie pieca. Moim gościem był Krylip, ja się z wami żegnam, dziękuję. Zostawcie subskrypcję, jeśli wam się spodobał filmik. Na razie, cześć. Bye bongo.